Zaczął się nam październik pierwszy, 16:15. I znowu po pracy mam niespożyte siły, żeby chodzić po lesie. I zaczynamy od pięknego muchomora, a tam dalej widzę kolejnego. Spróbuję przybliżyć. O, gdzieś tam w tej okolicy jest kolejny muchomorek. Lecimy tam. O, właśnie doszedłem do tych pięknych muchomorków. Aż 3 sztuki. Dzisiaj tak rekreacyjnie żeśmy przyszli. Mam ciekawych fanów na kanale. Może dla nich takie grzybki by się zdały na poprawę rozkminiania. Dobra, lecimy dalej. No i ewidentnie mamy dzień Amanita muscaria, dzień czerwonego muchomora. Tu mu troszkę pomożemy. O, dzisiaj tak rekreacyjnie, dla zabawy w lesie, żeby nie w domu. No, wlazłem tak od niechcenia i 4 sztuki, 5 sztuk. Ja będę pokazywał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tam jest siódmy, tu jest ósmy, no i tu na dole jest dziewiąty. I pójdę z drugiej strony, a tu zaproszę panią do wybrania tego wszystkiego. I kto by przypuszczał, bo to no dosłownie taka chaszczownia, to dobre określenie. Tam jest 9, a tutaj mamy 10. Na początku nas muchomorki kierowały. O, cudaczek. Szukam. Właśnie jest taka góra. Jesteśmy wewnątrz i spójrzcie, co tutaj się pokazało. O, przepiękny. Już go też bierzemy i trzeba obejść to z drugiej strony. No i trafiliśmy, tak jak to mówią. Tutaj dwa. To jest przewrócona kania. Tutaj dwa. Już straciłem rachubę. 10 na pewno. O, i tam, gdzie ja to widziałem? Tutaj przecież nie mogły się schować.
Samochody stoją, ludzie gdzieś w lesie buszują. A my tu w takiej chaszczowni dosłownie. Spójrzcie, jakie cudaki. Tutaj kolejne właśnie cztery i szukamy dalej. O, spójrzcie. Tam postawiłem. A tutaj przy tych gałęziach kolejna rodzinka. Raz, dwa, w sumie trzy. Tu jest czwarty. I tutaj jest taki najładniejszy piąty. O! I tam się schowały dwa. O, szósty. I tu jest siódmy. O. Tak dolnośląskie województwo wydało nam na najciekawsze sprawy w lesie. Ósmy. Tu jest dziewiąty. Tu jest 10. Okej. Okej. Dobra. Zaglądamy dalej. No i mamy kolejnego. Cały czas to samo miejsce. Dosłownie wczoraj to chyba mówiłem. Jak pieczarkarnia. O! O, jakie gniazdo znowu. Tutaj. Tutaj. Tutaj dwa. W takich gałęziach. Tutaj kolejny. Kolejny. No, wychodź tu. Dobra. O, tyle tutaj pozyskałem. Jeszcze jest. O, tyle. Jeszcze widzę. Przejdę na drugą stronę tych gałęzi.
O. O. Jedna grupa grzybiarzy będzie bardzo niezadowolona z tego urodzaju tutaj. Ci, co sprzedają grzyby na skupach, bo ceny spadają na łeb, na szyję i się niedługo nie będzie opłacało w ogóle chodzić. No, dzisiaj będzie troszkę kani. Wczoraj było mało. Dla jednej osoby starczyło. Dzisiaj trochę, trochę więcej. O, i tutaj
Ja go obcinam.
mamy kolejną przepiękną kanię. Spójrzcie. Ale gigant. O, tam jest jedna, tu druga, parę w koszyku. No już będzie dobry obiad. Spójrzcie, jakie piękne, dorodne kanie. Raz i druga i trzecia. Tu jest czwarta, piąta tam, szósta, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15 i 16. Może i więcej będzie, ale na razie tyle. No i koniec grzybobrania. Godzina 10 minut. Porozdzielane grzybki komu ile. Pół kosza borowików i te kanie, które tam widzieliście. Na razie, do zobaczenia, do następnego filmu.